Jeszcze jest takie cudo jeżdżące na kółkach. No takie duże jest, o, takie duże. Ja wiem, z 70 cm wysokie. Jest jeszcze jedno takie gdzieś, tylko nie wiem gdzie. Taki stopień. Patrz, taki stopień jest. Jakby wyżej dostać na półkę, to można stanąć na niego. Miska. Miska. No ja mam taką miskę. Jedną. Wiaderko mogę ci wziąć jakieś, bo mam takich dużo wiaderek, o takich zielonych. Takich zielonych, o tu na polu widać też zielone wiaderka. O, kot właśnie z niego pije. No i taka miseczka i taka miseczka. No to te miseczki to raczej mi są potrzebne. No i jeszcze jeden regał jest. Taka półeczka. Aha, ten stelaż 90 na 200 też będzie. Tylko muszę zmierzyć, czy na 100%. No, z takich deseczek jak tutaj, tylko to jest akurat węższe, ale mam na 90. Czy stąd coś? Ble, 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 ble. Stąd nic. Jest taka szafka do łazienki, ale chyba ci niepotrzebna. No dobra, takie coś mam, ale to też ci nie będzie potrzebne. Przerwa. No i jakaś patelnia też się znajdzie. Widzę, że duży jakiś wok, taki wielki jest też. W domu mam też taką patelnię, jeszcze jedną, bo mi niepotrzebna. Tu jest taki ociekacz. Jeszcze taki sam chyba ociekacz jest tam w tym w szopce. On jest zakurzony, ale jest ze stali nierdzewnej, także nie rdzewieje. Przerwa. No i tu jest taki właśnie ten jeżdżący na kółkach podajnik. To są teraz buty na nim. Też na kółkach są trzy półeczki. Bardzo fajne gdzieś, jak ci pasuje gdzieś do łazienki, to jak najbardziej. Najbardziej mi się podoba jednak ten nakaslik, to jest bardzo ładne. Aha, to coś miałem ci tam nagrać. No taki, no duży jest, taki jak tamten. Nie wiem, ale tu z 50 będzie jak nic. Nie mam metra przy sobie. A tu będzie 15, 30, 30 na 50 gdzieś. No, 30 na 50 i sobie taki woreczek doszyć do tego. I naprawdę duży pojemnik jest. No jedyny minus jest tego, że czasami w łazience się rozleje woda. No i on stoi bezpośrednio po prostu na ziemi.
Także, czy ja bym taki wolał? Wolałbym plastikowy, szczerze mówiąc. To jest strasznie duże. Strasznie duże. Jak będziesz tam sama mieszkać, to jest mega duże. Najlepiej jakbyś miała dwa mniejsze pojemniki, to wtedy albo takie narożne, nie wiem, czy ci tam narożne akurat pasuje, to pokrywkę jakąś tam można ewentualnie dopasować. Aha, tutaj na dole są narzuty. Czerwona i bodajże żółta. Taka duża, 220 na bodajże 180. To nie będę wyciągał z Ikei. W stanie dobrym, bardzo dobrym nawet bym powiedział. Co tam dalej? No tu jest ten stelaż. Jeden jest z takich cienkich tych. Takich cienkich, o takich, takich. A drugi jest na takich, to są sklejki. No, one są takie półokrągłe, jak tu widać właśnie. No, ale są bardzo, że tak powiem, proste, bo widzę, że się chyba wyprostowały albo są tak. Więc nie mam pojęcia, które. Te się rozciąga i są na stałe. Ja myślę, że te, tu ich jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jest 16, no to powinno starczyć. I to są chyba 90. To jest 80. Tak, to są 90 na 100%. O, tu jeszcze coś jest, jakieś kubki, jakieś szklanki na piwo. Tu jest jakiś nóż. O, taki, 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 taki. Tu w tej szafce. O, skarby. Czyli takie, no, ustaw się. To takie ozdoby, w sensie, że tu jakieś to, o, to Beaty jest ten kieliszek, taki duży, wielki. To tam można sobie coś rzucić. No i takie auto jest jeszcze, patrz, jakie super. Brum, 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 brum. Ono się otwiera. Tutaj się otwiera całe i można sobie schować różne rzeczy. I mam jeszcze jedno takie, patrz. Tu jest też takie auto. O, takie, takie. Wyjedź, wyjedź, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. Ciuch, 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 patrz. I tu możesz schować coś, bo to się otwiera. I to też duże się otwiera. No. I tam to też jest taki schowek na różne dokumenty. Bo nie wiem, czy to by Lilka chciała, czy też nie. Dobra, co dalej? Idziemy teraz zobaczyć lampy. Dzień dobry, jesteśmy. Taki stołeczek. Prawie nóweczka.
Taki mały stołeczek też. Lampa. No, coś się jednak znalazło. Tak myślałem, że gdzieś jest lampa. Tu taka mała, ona jest... Trzeba ją wypełnić raczej od dołu czymś, albo nalać tam coś ciężkiego, wtedy nie będzie się tak kołysać. No i tamten abażur, co ci mówiłem, właśnie jest w tym samym kolorze, tylko dużo, dużo większy. Tu jest ta druga lampa. Tam jest trzecia, ale to jej nie polecam. Co tu jeszcze? A ten opiekacz ci pokazywałem? No to tam jest jeszcze taki opiekacz, ale ładny, ładny. Od góry opieka i od dołu opieka. Jednocześnie ustawiasz temperaturę i czas. No niestety nie pokazałem. Czajnik, ale to elektryczny. To raczej tu chyba zostanie, bo tu czasami trzeba herbatę zrobić. Łóżko jest takie. Tylko nie mam... Nie, jest materac do tego. Nie, nie ma chyba. Nie wiem, musiałbym się skupić, bo już nie wiem. To jest 80 na 200 to łóżko. Tylko że ono jest rozsuwane. Czyli w miarę jak załóżmy dziecko rośnie, albo jak ktoś jest mały, to może sobie ustawić na 180, czy tam 160 chyba. Tak. No i wtedy może sobie na tym spać. Tylko że to jest 80 na 200. Tutaj ostatnio takie łóżko. A to chyba byłaś, widziałaś je. Czy ja mam jakieś drewniane łóżko 90 na 200? No mam, ale nie jest akurat w takim bardzo dobrym stanie. Patrz, jak się skita schowała, zobacz. Chodź tutaj. Kić, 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 kić. Kić, kić, kić. No wychodź. Na pole. Patrz, jaki duży ma brzuch. Zobacz. O. Szufelka. O, już pojawił się jakiś odkurzacz. No, złapiesz ostrość? Taki, ale rurki są, ale nie wiem co z końcówkami. Ale to jeden z tych 7 odkurzaczy. Dobra, wychodzimy na górę. Mam rurki do karniszy. Rurki do karniszy. W Ikei możesz pozostałe elementy sobie dokupić. Są białe rurki, cienkie rurki, grube rurki i jeszcze czarne rurki są też. Też mam czarne rurki. Same rurki. Tu lampy są, takie stojące. Ja wiem, czy tu się da coś wybrać. Z tej nie. Ta jest czarna, to nie będzie pasować. No, ta by może była. Czerwona jest. Stojąca. No, trzeba by było zamontować przewód, bo widzę, że jest ucięty. No, to z tego by coś było. Taka stojąca lampa, ona ma wysokości ja ze 140 albo 150 cm. Jakby potrzeba było krzeseł, no to tutaj jest bardzo dużo krzeseł, bo one wszystkie idą do sprzedania. Nie będę ich tu trzymał, bo leżą już 8 lat. Stolik. Taki jest czarny. To jest z Ikei stolik. Z taką nogą. Czy coś tu jeszcze jest ciekawego?
Zlewy, lampy. O, kosz na bieliznę. Ale jest taki, ja wiem jaki. No brudny jest. Trzeba by było sobie po prostu go uprać mocno. Uprać. No niestety to się nie rozbiera. Jest w jednej całości, więc to raczej zabawa na wsi. Pranie takiego czegoś na trawce sobie można wziąć szczoteczkę i sobie wyprać. Ale bardzo ładny jest. Duży. Jak już stoję przy nim, to się nawet schylę i podniosę. O, odwrotnie. Widzisz, taki brudny jest. To nie jest chyba pleśń. Jak coś. Jakby był czysty, to ja bym sobie go wziął do domu, bo jest mega duży. Patrz. Tu jedna, tu druga. On jest większy od tego brązowego, co pokazywałem. No i on tak stoi, a jeszcze może jakoś inaczej stać? Nie wiem, schowaj się. Aha, tak się składa. O, tak się składa. A tak się rozkłada. No, jedną ręką sobie dużo ponagrywam. Tutaj wózek dla lalek i sanki są. Jakby coś, to mam też sanki. Aha, i tu jest to łóżko właśnie, takie duże. To jest chyba 160. O, to, bo tam jest jeden tylko. Chyba ten, no nie ma drugiego, tak. No, ale nie, to jest 180. To jest, widzę, 180 na 200. No, to mega duże łóżko jest. Mega duże łóżko.